Hej, hej, witaj serdecznie na kanale God's Minion. Dzisiaj pogramy Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War. Zapraszam do oglądania. A jeśli spodoba Ci się ten materiał, proszę pamiętaj o zostawieniu po sobie łapki i subskrypcji. Trzymaj się, zapraszam do oglądania.
Orc invasion is far more serious than we originally imagined.
Inwazja orków jest znacznie bardziej poważna niż przypuszczaliśmy.
The Imperial Navy, with the help of the Blood Raven's battle barge, the Litany of Fury, has regained tenuous control of the space around the planet.
Flota imperialna z pomocą barki bojowej Krwawych Aniołów Litania Wściekłości odzyskała wątłą kontrolę nad przestrzenią wokół planety.
However, the number of Orc troops and supplies that have reached planetside far exceeds our original estimates.
Niestety liczba orków i zaopatrzenie, które dotarło na planetę, znacznie przewyższają nasze początkowe szacunki. Zagrożenie ze strony orków rozprzestrzeniło się na słabo zaludnione obszary planety.
The Orc menace has spread throughout the low population areas of the planet.
Cywile wycofują się masowo do miast, w których oczekują ochrony skoncentrowanych sił Gwardii Imperialnej.
Civilians are fleeing in mass to the cities, where they hope the higher concentration of Imperial Guard can protect them.
Dzięki naszym ostatnim działaniom zniszczyliśmy kilka wysuniętych orczych obozowisk i zabiliśmy wielu ich dowódców.
Due to our recent actions, we were able to destroy several Orc forward encampments and kill many of their leaders.
Przez jakiś czas możemy oczekiwać osłabienia ataków orków w tym rejonie.
So we can expect at least a brief respite from further Orc attacks in this area.
Krwawe kruki powróciły do stolicy Magna Bonum, żeby w tym czasie przygotować obronę.
The Blood Ravens have returned to the capital city of Magna Bonum to prepare the defenses during this downtime.
Dobra, więc zaczynamy. Zaczynamy. Będzie ciężko, będziemy musieli się bronić na początku. Natomiast później na pewno przejdziemy do szturmu. Zaczynamy. Pod oblężeniem.
Brother Mateo, second squad is to man those buildings opposite the market streets.
Bracie Matielu, druga drużyna ma zająć budynki naprzeciw ulic handlowych.
Go!
Ruszajcie.
Brother Tanthius, take ninth squad and shore up our defenses along our southern flank.
Bracie Tiatiusie, weźcie dziewiątą drużynę i wesprzyjcie ochronę na południowej flance.
We need those gun emplacements operational.
Potrzebujemy tych stanowisk ogniowych.
That is correct, Brother Corrales.
Zgadza się, bracie Coralisie.
Begin executing Protocol eighteen.
Rozpocząć wykonywanie protokołu osiemnaście.
We will silence that Orc artillery.
Uciszymy tę orczą artylerię.
My lord, I have taken the liberty of stationing my Imperial Guard around the key facilities, including the spaceport and power plant.
Panie, pozwoliłem sobie rozmieścić moją gwardię imperialną pośród kluczowych budowli, wliczając w to port kosmiczny oraz elektrownię.
Your initiative is admirable, Colonel, but I need you to pull your men back to this location where they can concentrate their defense.
Wasza inicjatywa jest godna podziwu, pułkowniku, ale musicie z powrotem ściągnąć waszych ludzi do miejsca, w którym będą mogli skoncentrować obronę.
But if we abandon the spaceport...
Ale jeśli będziemy musieli opuścić port lotniczy, nie utrzymamy portu, pułkowniku.
We cannot hold the spaceport, Colonel. We have to maximize our defense in one location to assure victory.
Żeby wygrać, musimy skoncentrować obronę w jednym miejscu. Niech pan się, y, pan nie myli prostego postępowania orków z głupotą.
Do not mistake the Orcs' simple manner for stupidity.
Oni są znacznie sprytniejsi niż na to wyglądają.
They are far more cunning than they may seem.
Ruszajcie.
Now go.
Yes, my lord.
Tak, panie.
I do not agree with this course of action.
Nie zgadzam się z takim podejściem. Dlaczego siedzimy i czekamy, aż nadejdą orkowie?
Why are we sitting back waiting for the orcs to strike?
To my powinniśmy atakować.
We should attack!
Z pewnością jest to lepsze niż bezczynność.
Surely it is better than doing nothing.
You would have us meet the orcs on open ground?
Chcecie, abyśmy wyszli i starli się z orkami w otwartym terenie?
That would be madness.
To byłoby szaleństwo.
It is written in the Codex Astartes that this situation calls for a defensive action.
Kodeks Astartes zapisane jest, że taka sytuacja wymaga działań defensywnych.
Of course. You are right.
Oczywiście, macie rację. Być może cierpliwość jest tu największą zaletą.
Perhaps patience is the better virtue here.
No to zaczynamy działania. Kodeks Astartes, no to jest kodeks zapisanych zasad.
Brothers, the orcs have overrun the city.
I stand ready.
Bracia, orkowie opanowali miasto.
This transgression shall not stand.
Musimy powstrzymać ten akt agresji.
We will fight until the last orc
Mind over matter.
Faith is our shield.
is dead. Heavy bolter turrets have been made available to us. Be sure to place their defensive power wisely.
Udostępniono nam wieżyczki z ciężkimi bolterami. Wykorzystujcie je z rozwagą.
Landmines are now available for placement in our enemy's paths.
Miny lądowe są już dostępne i można je umieścić. Dobra, można je umieścić.
At your command.
Here to serve.
Dawaj tu. Więc jedziemy z tematem.
Here to serve.
Zacznijmy od zbrojowni.
The orcs maintain an iron grip on the city's strategic points. We must break their hold and deny the orcs their supplies.
Dwa oddziały. Orkowie trzymają w żelaznym ucisku punkty strategiczne. Dobrze, musimy je odbić.
This day shall be a
Bez dwóch zdań.
Position secure.
glorious one for the Imperium.
Heresy grows from idleness.
Pozycja zabezpieczona. Świetnie. Musimy bardzo szybko przygotować się do ataku orków.
Consolidating position on the objective.
Budowa zakończona.
I await your instructions.
Marine squad deployed. We stand ready.
Oddział Marinesów. Wysyłamy ich tu.
Stay vigilant, brothers.
The Emperor protects.
Teraz tak. Musimy zwiększyć ich liczbę.
The Emperor protects.
Ich, ich siła polega na li liczebności.
What would you have me do?
Xeno sighted. Awaiting orders. The enemy is attacking!
A. Już tutaj atakują.
The Emperor protects.
Marine squad deployed.
The Emperor protects.
Wycofać ich.
We're here. Reporting, sir.
Oj, niedobrze, niedobrze.
Reporting, sir.
Yes, my lord.
Przykuli nas walką wręcz. Finisher? Nie, jeszcze nie. A będzie tutaj. Pokażcie mi drugiego R T S-a z tamtych czasów. Albo w ogóle też współczesnego, w którym są finishery, nie? Dobra. Widzieliście? Załatwione.
There is no such thing as innocence, only degrees of guilt.
Dobra.
We're here.
On alert, brothers.
No idź tutaj.
The enemy must be nearby.
Reporting, sir. Yes, my lord.
On alert, brothers.
Nie wierzę, że oni się zablokowali.
The enemy must be nearby.
Here to serve.
Dobra. Musimy szybko ulepszyć kwaterę na drugi poziom, żeby mieć wyrzutnię rakiet.
We are the Emperor's chosen.
Tutaj jazda.
Orders received. Weapons at ready. It is time.
Kurczę, mamy dużo tego, dobra.
Heresy grows from idleness.
Taking heavy Fear denies faith.
A.
Fear denies faith.
Ciężkie boltery.
Orders received, brother.
An open mind is like a fortress with its gates unbarred and unguarded.
Elegancko. No, no właśnie, Kodeks Astartes to są spisane zasady,
I await your instructions.
do których podejście wśród Marinesów jest wręcz...
At your command.
Jest to dla nich jakby święta księga.
At your command. Fear our wrath.
Dobra.
Yes, my lord. Reporting, sir.
Yes, most beneficent one.
Jak tam długo jeszcze? Jeszcze troszkę. Musimy zwiększyć ich pancerz. Brakuje nam kasy znowu. Jak to zawsze w, tej, w takich, w tego typu grach.
Fear denies faith. Objective logged.
Musimy wysłać jeden oddział na prawą flankę.
Direct us to the enemy.
Zajął to miejsce.
We're here. At your command.
Taking hits!
Reporting, sir.
Awaiting orders.
Już mamy dostęp do granatników, które będą tutaj przy tej misji będą nam niezbędne.
We stand ready. We stand ready.
We're here.
I await your instructions.
Szybko, szybko. Musimy przejąć te punkty.
With all due haste.
We stand ready. For the Emperor!
He who stands with me shall be my brother.
What's your order?
Bazuka, koniecznie bazuka.
At your command.
To teraz idziecie tu przejąć.
Strategic point identified.
The Emperor protects. Following orders.
Idźcie tu. Zmienimy im pozycję na utrzymanie jej.
Reporting, sir.
Znaczy na postawę, na postawę utrzymania pozycji.
We'll get through this, I know it.
Tutaj zostańcie.
Following orders.
Trzymać pozycję.
We're here.
Trzymać pozycję.
Yes, my lord.
Utrzymać pozycję.
Taking damage. At your command.
Gdzie? Tutaj, dobra. O, już przyszły.
We are the Emperor's chosen.
Here to serve.
Nie miny, nie miny, nie. Stawiamy kolejne działko. Ciężki bolter.
Initializing build protocol.
Przejmą punkt i będziemy też szturmować już prawą stronę mapy.
I await your instructions. Build routine seven two one initiated.
Direct us to the enemy.
Dlaczego prawą, to też zaraz się dowiecie.
Direct us to the enemy.
The Emperor has abandoned us!
Hope is the first
Nikt was nie porzucił.
Area secure.
step on the road to disappointment.
Yes, my lord.
Jestem tutaj.
I await your instructions.
We are the Imperial Guard.
Yes, most beneficent one, with all due haste.
It is time we started acting like it. Yes, my lord. The Emperor protects.
Jesteśmy gwardią imperialną.
We're here.
Czas, żeby zachowywać się jak przystało na gwardię imperialną.
Yes, my lord.
Ciekawe mają tutaj dialogi.
Yes, Lord. With all due haste.
Dobra. Moim zdaniem musimy już e,
Fear denies faith.
ruszyć z atakiem na prawą stronę mapy.
At your command, maintain attack formation. Faith is our shield.
Dobra.
Taking hits.
Yes, Lord.
One.
At your command.
Dobra, idziemy ich tutaj w prawo, wysyłamy.
Understood.
Nasz serwitor niech idzie tutaj.
Here to serve.
U, u, niedobrze, zniszczyli nam działko. Trzeba to postawić w takim razie.
With all due haste.
The Emperor protects.
The Emperor protects.
Faith is our shield.
A jeden oddział Marinesów może tam zostać.
Yes, my lord. We're here.
Bo ogólnie Marines to są modyfikowani genetycznie e, ludzie, którzy jeśli im się poszczęści i przetrwają proces mutacji wszczepów, e, no zostają kimś takim
Today the enemy shall know fear.
What's your order?
jak e, półbogowie.
Direct us to the enemy.
Today the enemy shall know fear.
Ogólnie są to dzieci imperatora. E, imperator podzielił się swoim kodem D N A. Kodem D N A, żeby stworzyć e, dziewiętnastu albo osiemnastu, nie pamiętam teraz, prymarchów.
Under fire!
Każdy z nich e, ma pod sobą właśnie zakon, swój zakon. I tak jak tutaj mamy Gabriela e, Angelosa, który dowodzi właśnie
He who stands with me shall be my brother.
We are the Emperor's chosen.
krwawymi krukami. Tak jest in, są inne
At your command.
legiony.
Yes, most beneficent one. With all due haste.
Astartes. Dobra.
Ever vigilant.
Ruszamy z atakiem.
Fear our wrath. Engaging the enemy.
Nie ma przebacz.
We're here.
Blast and damnation! A sacred machine cult has misfired and landed somewhere within the city.
At your command.
We must recover the structure and any survivors.
Plaga i potępienie. Święty kult maszyny zboczył z kursu i wylądował gdzieś w mieście. Musimy zdobyć go i e, jakichkolwiek, ktokolwiek tam ocalał. Musimy ich uratować.
I await your instructions.
Dobra. Zachowuj moje instrukcje. Świetnie. Dobra. Widzę, że mamy trochę kasy, więc możemy marinesów tutaj stworzyć. Ale trochę za dużo.
Yes, most beneficent one.
Dobra, jedziemy tutaj z, do ogrodu.
Build routine seven two one initiated.
Zbudujemy punkt nasłuchowy.
The blasted orcs have built their infernal structures within the city walls.
Przeklęci orkowie wybudowali swoje przeklęte budowy wewnątrz miejskich murów.
Destroying these structures is vital if we are to regain control over the city.
Jeśli mamy odzyskać kontrolę nad miastem, to konieczne jest zniszczenie ich. Dobrze. Zajmiemy się tym na pewno.
Faith is our shield.
O, zobaczcie, Dreadnought.
Marine squad deployed. Heresy grows from idleness. Under fire!
Nie, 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 to nie. Dreadnought był kiedyś zwykłym takim Marinesem.
Direct us to the enemy. Onward to glory!
Jednak odniósł tak poważne obrażenia, że po prostu no, nie dało się go jakby odtworzyć mu ciała, wyleczyć go do takiego stopnia, żeby mógł znowu być Marinesem na chodzie.
Direct us to the enemy. Taking damage.
Po prostu jego zwłoki
Marine squad deployed. We will crush the enemies of the Imperium.
zostaje, zostały
We are the Emperor's chosen.
jakby wsadzone do, do Dreadnoughta, który jest tak naprawdę jego wieczną trumną. No i los takiego Marinesa nie
We can't hold!
Direct us to the enemy.
jest zbyt kolorowy, bo
We stand ready.
zostają usypiani, kiedy nie są potrzebni, kiedy
We stand ready.
Form up, men! There's work to be done!
ich działania są po prostu uśpione.
Orders received.
Natomiast kiedy zaczyna się wojna, zostają wybudzeni.
Deployed. Faith is our shield. Orders received, brother. Weapons at ready.
Stąd ruszymy dalej.
It is time.
Musimy tego serwitora tam wysłać. Wiecie, ciężko mi się skupić. Powiem wam, że nagrywam ten odcinek trzeci raz, bo dwukrotnie
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace.
Ever vigilant.
dwukrotnie yy,
As your command.
dwukrotnie mi się zepsuł. Pierwszy w ogóle, pierwsze nagranie było fajne, miałem bardzo fajne yy, bardzo fajne myśli, z którymi się z wami podzieliłem.
Heresy grows my bolts.
Niestety nie potrafię sobie przypomnieć,
Regrouping.
co ja tam do was mówiłem.
Taking ever vigilant.
Ale po prostu tą grę no, przechodziłem tyle razy, że
Squad morale restored. We stand ready.
dla mnie ta gra jest normalnie na poziomie
Ever vigilant. What is your order?
jej kultowości, na poziomie Gothica w Polsce.
Fear denies faith. None shall stop
The Emperor Protects.
A, nie ma przebacz, niszczymy tutaj te punkty. Gdzie tam serwitor? Gdzie jest ten nasz serwitor? Tutaj, dobra.
Here to serve. I shall obey.
Defending objective.
As you wish.
Heresy grows from idleness.
Szybko. Elegancko jak na razie.
We are the Emperor's chosen.
Emperor be praised! The machine cult is still intact.
Chwała imperatorowi. Kult maszyny nadal jest nietknięty.
We must get a servitor to finish its construction immediately.
Musimy natychmiast sprowadzić serwitora, by ukończyć tę budowlę.
We will crush the enemies of the Imperium.
My powers are yours to command.
Autosave.
I am the instrument of his will. Command me.
Szkoda, że Fallout nie ma autosave'u.
Weapons at ready. It is time.
I await your
Under fire!
Buduj tutaj.
instructions.
Marine squad deployed.
At last, back to war. I am the instrument of his will.
Dreadnought plus dwa oddziały idą zniszczyć to miejsce.
We will crush the enemies of the Imperium.
Bo wiecie co? Trzy oddziały.
Yes, my lord. For the glory of the Imperium.
Świetnie.
Fear not the Psyker.
Nasz kronikarz zginął.
My knowledge is at your disposal.
At your command.
Fear not the Psyker.
Z tego co kojarzę, jeśli się mylę, to poprawcie mnie,
Stay vigilant, brothers.
My knowledge is at your
bo na pewno są
Fear denies
disposal.
osoby, które o wiele lepiej znają to uniwersum.
faith.
No bo to, kurczę, to naprawdę trzeba mieć łeb, żeby znać je w bardzo dobry sposób.
Heresy grows from idleness. Awaiting orders.
Wiem, że gdy Marinesi giną, to ich kod genetyczny jest pobierany, żeby odtworzyć takiego Marinesa, ale mogę się mylić, tego nie jestem pewien.
Heresy grows from idleness. Heresy grows from idleness.
Dobra. Kończę. A Marinesi
We are the Emperor's chosen. Charge!
pomogą tutaj.
Yes, my lord. Initiating attack protocol twenty-three.
The revered dreadnoughts are standing by. Build them at the machine cult.
The Emperor protects.
Czcigodne dreadnoughty czekają na nasze rozkazy, dobra. Mamy budować ich więcej. Tutaj nie ma przebacz i
Taking hits.
rozwijamy. Oj. Rozwijamy te dreadnoughty. Dobra. Działamy to nasze mięso armatnie, niech też coś zrobi.
Yes, my lord. Yes, my lord. We're here.
For the Emperor.
Let them have it!
Direct us to the enemy. Commencing attack. Direct us to the enemy. We will crush the enemies of the Imperium. We are the Emperor's chosen.
Jeden oddział niech przejmuje tutaj punkt. Idziemy
I stand ready.
I have awoken.
nimi też tutaj.
None can stand before us.
Mamy kolejnego Dreadnoughta.
Command me. I am ready to serve again.
Idziemy z tymi, z tym oddziałem przejąć kolejne miejsce.
Even in death I still serve.
Nawet w śmierci nadal służę.
Commencing attack.
Dobra, lecimy. Pięknie.
At your command. Taking hits.
Idziemy dalej. W ogóle jaki to musi być dla nich zaszczyt razem z Marinesami, e, Gwardia Imperialna razem z Marinesami atakować
Attacking as ordered. At your command. Charge! Position secure.
na bazę wroga.
There is no such thing as innocence, only degrees of
Kronikarz tutaj świetnie sobie radzi.
Direct us.
I have awoken.
Attacking as ordered.
Kolejny oddział, znaczy kolejny Dreadnought.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Yes, most beneficent one.
Lepiej jest umrzeć dla Imperatora niż żyć dla samego siebie.
Taking heavy fire!
Build routine seven two one initiated.
Direct us to the enemy. Orders received, brother.
Dobra.
Ever vigilant.
Przejąć to miejsce. Oj. Tutaj jesteś, dobra.
Yes, my lord.
Lecimy przejąć ten punkt.
Objective logged.
I będziemy atakować. I będziemy atakować. Nie zostawimy suchej nitki na orku, na orkach.
Yes, most beneficent one.
O, tu przejęli nam miejsce, dobra.
I exist to serve.
Ślemy tutaj oddział Marinesów. Mamy to. Trzeba przejąć ten orczy sztandar.
Awaiting orders. For the Emperor!
Nasz Dreadnought będzie wysłany zaraz.
Yes, Lord. I will do as you
Będziemy przejąć punkt tutaj.
Marine squad deployed.
ask.
What is your order?
Jakie są moje rozkazy? Moimi rozkazami jest, żebyście to zniszczyli i przejęli.
Charge!
Dobra, słuchajcie. Aha, dobra, tu jeszcze nie.
Reporting, sir.
Dwa dreadnoughty.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Dobrze, dobrze, więc lecimy.
The enemy is attacking!
Heresy grows from idleness. Onward to glory! Faith is our shield.
I te dzieci imperatora to są yy, ci prymarchowie i oni jakby mają swoje legiony. Chyba już wam to mówiłem.
Faith is our shield.
I oni nimi zarządzają i tworzą
I have awoken.
Initiating attack protocol
kolejnych.
I am the instrument of his will.
twenty-three.
I właśnie jeden z takich prymarchów kiedyś zbuntował się przeciwko swojemu, syn, swojemu ojcu, imperatorowi,
I am the instrument of his will. To me, my brothers. To me, my brothers.
i wystąpił przeciwko niemu.
Moving out.
At your command.
At last, back to war.
No i doprowadziło to do tego, że imperator został śmiertelnie zraniony,
Awaiting orders.
The Emperor protects.
przez co, żeby móc żyć
Reporting, sir.
w swojej straży przybocznej, przekazał plan, który może pod, podtrzymać jego życie.
Yes, my lord.
No i został przykuty do złotego tronu.
Awaiting orders. What is your order? Understood. Objective logged.
Heretycy mówią, że jest trupem, ale to nieprawda, on cały czas żyje.
We're here. Yes, sir.
Taking hits!
Jest przykuty
Yes, my lord.
Shattered.
do, do tronu. I no stamtąd jako imperator zarządza całymi losami ludzkości.
Faith is eternal.
Fear not the Psyker.
Dobra.
Taking damage.
Dobra, nie ma przebacz.
Yes, my lord.
Szturmujemy.
None shall stop us.
Faith is eternal.
None shall stop us. Consolidating position on the objective.
Pięknie.
Commencing attack. Direct us to the enemy. We will crush the enemies of the Imperium.
Dobra.
There is no such thing as innocence, only degrees of guilt.
Zmiażdżymy wrogów Imperium. No to zmiażdżcie. Trzymam was za słowo.
We are the Emperor's chosen for the glory of the Imperium. Faith is our shield.
Szturm.
Commencing attack.
Ech.
Yes, my lord. Attacking as ordered. What is your order? Taking heavy fire. Initiating attack protocol twenty-three.
A, a wy też macie atakować.
Yes, my lord. We will crush the enemies of the Imperium. Fear denies faith.
Even in death I still serve.
Dobra. Tu.
Engaging the enemy.
Atakujemy. Pięknie.
Taking heavy fire.
I stand ready. Walk softly and carry. There is no such thing as innocence, only degrees of guilt.
Dobra. Pięknie.
Direct us to the enemy. We will crush the enemies of the Imperium. We stand ready.
Dobra.
Orders received.
Wchodzimy w to.
For the glory of the Imperium.
My power.
What is your order?
Yes, sir.
I am the instrument of his will.
A świetnie.
Charge! Direct us to the enemy. Understood.
Ze wszystkich stron praktycznie nasi przeciwnicy nie mają szans.
What is your order? Initiating attack protocol twenty. Faith is our shield.
Kontratak był skuteczny. Doprowadził do całkowitego odniesie- do odniesienia całkowitego zwycięstwa
None shall stop us. Ever vigilant.
We'll show these filthy aliens what Imperial Guard are made of.
na tej mapie. W tej potyczce, że tak powiem.
I am the instrument of his will. Your
At your command.
Świetnie. Mamy to.
Attacking as ordered. Direct us to the enemy.
Fall in!
At your command. Direct us to the enemy. Orders received, brother.
Świetnie.
Attacking as ordered.
No. Gęby mają. Oj, ten zoom.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Już? Udało się?
faith is eternal.
Tak. Zadanie wykonane. Odbij miasto. Cóż to teraz będzie miało miejsce? O! Orkowie atakują.
Knock it off, all of yous.
Przestań ta się opieprzać. Dupy w troki i ruszaj ta.
We's moving out. We's not gonna stay and fight.
Nie zostaniemy, co by się dalej czaskać.
I's the biggest orc here, which means I's the leader of yous lousy bunch of gits.
Jestem największy ork, czyli wasz dowódca, bando leniwych frajerów. Czekaliśmy i czekaliśmy na walkę z tymi marynarzykami i się doczekaliśmy.
Ah.
Będziemy do tego potrzebować siły wszystkich hop, hop, chopaków.
We've been waiting and waiting to fight these marine boys, and we's gonna stomp them back good.
Nie jakiejś małej i słabej zgrai jak wy.
To do that, we need the strength of all the boys, not a small, weak mob of rats like yous boys. Ah! I use your skull for something besides thumping.
Czacha nie jest tylko do rypania. My są orkowie i my są do czaskania się i wygrywania.
We's orcs, and we's were made for fighting and winning.
Sru, dostał.
Sure thing.
Jasna sprawa, ty żeś szef.
You're the boss. We's gonna go get Big Boss Orc among us.
Przytargamy tu wielkiego szefa Orka Magnusa.
He got something special planned for these humies.
Zaplanował coś specjalnego dla człowieków. Misja zakończona powodzeniem. Dziękuję wam, kochani, że dotrwaliście do tego momentu. Był z wami God's Minion. Trzymajcie się. Hej, hej.